Witam wszystkich fanów motoryzacji. Mazda C X pięć dwa dwa diesel na sporcie, wersja dwa tysiące trzynasty rok. Tu jest ta jej wersja, o, Sport diesel sto pięćdziesiąt koni, Mazda C X dwa dwa, dwa tylko koła się kręcą, two wheel drive. No ale elektryka, skórka, ee, nawigacja, grzane pupy. No i coś słabo ciągnie. Słabo ciągnie, mówię, zajrzę dzisiaj, no olej sprawdziłem. Zajrzę jeszcze, mówię, do filtra powietrza. Niby po serwisie. No i co, filtr powietrza brudny. To wam zaraz pokażę, ale zobaczcie, co tam dalej jest w ogóle. Kartka papieru. Jak to auto ma mi fajnie chodzić, jak tu zapchany jest filtr powietrza. Jakąś kartką. Od czegoś zobaczymy. I filtr powietrza też w takim stanie, ty. Tragedia. A kartka to to jest jakaś instrukcja, ty. Silnika. Naprawę coś tu było, no w, ty, w sierpniu tego roku, zobaczcie. I od tamtej pory auto przyjechało, coś nie chciało chodzić, ty. A coś tu było. Stage trzy, stage cztery, loosen that, stage jeden, tighten nuts, refill the injector, feed the washer, feed the start bolt six milimetrów. Wymiana była ten wtrysk chyba. Ale jaja. No, ale filtr zajechany. A niby dziadek po serwisie mówił. No widać po serwisie, bo w sierpniu w tym roku i później przestała chodzić, kurwa. Ale jaja. To jest jej model dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące siedemnasty były produkowane, no. Tak, to fajny samochodzik. Ksenonki, spryskiwacze, czujniki parkowania przód, tył. W bardzo dobrym stanie.